Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie w Kromce Słowa w ostatnią niedzielę wakacji. Posłuchajmy słów dzisiejszej Ewangelii. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus zaczął wskazywać swoim uczniom na to, że musi udać się do Jerozolimy i wiele wycierpieć od starszych i arcykapłanów oraz uczonych w piśmie, że będzie zabity i trzeciego dnia zmartwychwstanie. A Piotr wziął go na bok i począł robić mu wyrzuty. Panie, niech cię Bóg broni, nie przyjdzie to nigdy na ciebie. Lecz on odwrócił się i rzekł do Piotra: zejdź mi z oczu, szatanie, jesteś mi zawadą, bo nie myślisz po Bożemu, lecz po ludzku. Wtedy Jezus rzekł do swoich uczniów: jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż swój, niech mnie naśladuje. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je. A kto straci swe życie z mego powodu, znajdzie je. Cóż bowiem za korzyść odniesie człowiek, choćby cały świat zyskał, a na swej duszy szkodę poniósł? Albo co da człowiek w zamian za swoją duszę? Albowiem Syn Człowieczy przyjdzie w chwale Ojca swego razem z aniołami swoimi i wtedy odda każdemu według jego postępowania. Spójrzmy dzisiaj na Jezusa z dzisiejszej Ewangelii. Jezus zapowiada, że idzie na krzyż. I myślę, że ta decyzja Jezusa, ta droga Jezusa jest spowodowana tym, że nie tylko człowiek rozkochał się w Bogu, ale że Bóg rozkochał się w człowieku. Naprawdę Bóg rozkochał się w nas. Bóg jest zafascynowany nami. Nie tym, co na zewnątrz, nie tą powierzchownością, nie grzechem, ale nami, jako nami, jako ludźmi, po prostu. Jezus chce nam powiedzieć, że jest w nas zakochany. Że pomimo tego, że pomimo tego, że my czasami zapominamy o Nim, On cały czas nas kocha. Tą miłością prawdziwą, która nie szuka swego i która się poświęca. Dlatego jest gotowy na krzyż. I Jezus chce nam dzisiaj powiedzieć, że nie ma żalu za ten krzyż. Oddał za nas życie na Golgocie i oddaje każdego dnia w czasie Eucharystii. I nie będzie się wahał oddać, oddawać swojego życia za nas aż do końca świata. Myślę, że to jest doświadczenie, które oznacza taką mądrą i pełną wiary chrześcijańską miłość. Bóg zakochany w człowieku i człowiek zakochany w Bogu to jest pełnia szczęścia. Nie ma większego szczęścia, jak właśnie taka obopólna relacja. Bóg zakochany w człowieku i człowiek zakochany w Bogu.
A przecież każdy z nas pragnie szczęścia. I Bóg chce nam powiedzieć, to jest dobra droga. A najlepsza z tych dróg to jest szczęście ze mną. W Bogu jest szczęścia bez końca. I może warto sobie zadać dzisiaj pytanie, czy ja jestem dzisiaj jak prorok Jeremiasz? Czy Bóg mnie uwiódł? A to jest możliwe wtedy, kiedy ja pozwolę się uwieść. Bo to taka miłość zaniosła Pana Jezusa na krzyż. I zapraszam Cię do tego, byś dzisiaj, w tę ostatnią niedzielę wakacji, pomyślał o Bogu właśnie tak, żebyś każdego dnia coraz bardziej Go kochał. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Szczęść Boże.